Od wieków stworzenie to ni człowiek, ni zwierzę towarzyszy ludzkości i dręczy ją. Kim jest ów tajemniczy towarzysz człowieka i szkodnik? To niedoparek.
Niedoparki zawsze mieszkają z nami w naszych mieszkaniach i takie, taki jejich popisowy numer je, że, zawsze, że zjadają skarpety, ale zawsze tylko jednu skarpetę z celej pary. Dlatego bardzo często w naszych mieszkaniach znaleziemy tylko jedną rano, když po prostu gotujemy się do pracy, tak znaleziemy tylko jednu, jednu skarpetę. Ne? I, i to polega na tym, że czym, czym więcej tych, tych niedoparków znaleziemy, tym większy, grubszy i e, żywiejszy je nasz niedoparek.
Nasza historia zaczyna się dokładnie w momencie, gdy do Chichlika przyszło z odwiedzinami jego dwóch kuzynów niedoparków. Byli to Tulamor Junior, na którego mówili Tulik, i Ramzes, na którego mówili Ramik. Siedziałem za drzwiami, czekając na zatrzaśnięcie się pułapki, aby złapać podstępnego złoczyńcę.
Są i sceny, które, w których przybliżamy całą historię, która się rozgrywa na, na oczach widzów. No i oczywiście są części narracyjne, żeby tak troszeczkę ubar- ubarwić całą historię opisowo. No, synestezja też występuje tutaj.
Woda? Nie! Przestań, obudzisz dziadka! Cholera! Przestańcie zachowywać się jak u siebie w domu i spadajcie!
No nie! Nasz porządny kuzynek powiedział cholera. Spadajcie. Masz dosyć? Ja nie. A ty? Zróbmy jeszcze jakiś numer.
Jestem profesorem Kędziorkiem, który całe życie zajmuje się badaniami nad niedoparkami. Pewnie jak każdy z was zastanawia się, dlaczego giną skarpety i dlaczego tylko jedna. Natomiast druga postać to jest już taka postać troszkę ze świata, można powiedzieć, albo półświata, bo to już jest postać mafijna. Ten spektakl to jest też taki lalkowy ojciec chrzestny. Zapraszam wszystkich, musicie to zobaczyć koniecznie.
Nie jesteś myszą!
Jestem chichlikiem!
Co to jest chichlik? Jesteś gryzoniem? Jesteś groźny? Gryziesz?
Nie gryzę ludzi, tylko skarpetki! Jestem niedoparkiem, a chichlik to moje imię.